O szpitala, który jest właśnie tutaj! Ale chciałam jechać do izby przyjęć! Idź tam! Gdzie? Wynocha z mojego auta już! Gdzie jest Wynocha ta z izba mojego przyjęć. auta już! Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem, i chciałabym się dowiedzieć, gdzie jestem. Niech pan się na chwilę A, uspokoi. Mówię ci, kobieto, że jesteśmy na miejscu! Powtórzę jeszcze raz! Jesteśmy na miejscu! Więc wyjdź z mojego auta już! Tu jest ta izba! Wyjdź z mojego auta już! Więc tu jest ta... On z mojego auta! JUŻ! Dlaczego się tak unosi? Bo mnie kurwa nie słuchasz! Wypierdalaj natychmiast! Nie słuchasz mnie! Nie słuchasz dziewięć, mnie! Dziewięć! Dziewięć! No dalej! No dawaj! Dzwoń! Mm. Powiedziałem! Wypierdalaj! Wyglądasz! Wynoś no... się z mojego auta! Wyglądam tak bogatam z debi! Już! Proponuję. Już! Wiesz może, gdzie jesteśmy? Kurwa, mać cały czas ci tłumaczę, że jesteśmy na miejscu! Naprawdę? No ja pierdolę, a meba społeczna. Gdzie ja jestem? Jesteś koło szpitala, gdzie? a teraz wyjdź z mojego auta! Witam! Czy mógłbyś ją wyciągnąć?